Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możemy włączyć kamerę makro w Samsungu Galaxy S dwadzieścia cztery Ultra. W zasadzie to nie ma konkretnej opcji, która by pozwoliła Ci włączyć tryb makro w aparacie, w tym smartfonie. Aczkolwiek możemy zastosować zooma, który w sumie też się sprawdzi w przypadku tworzenia zdjęć, e, makro. E, Jedyną różnicą tak naprawdę, jeżeli chodzi o wykonywanie tych zdjęć, przynajmniej tak mi się wydaje, to to, że powinniśmy zachować pewien odstęp od obiektu, który chcemy sfotografować, który jest mały. E, Istnieje kilka teorii odnośnie tego, jakie ustawienia powinniśmy zastosować w przypadku wykonywania zdjęć makro. Ym, aczkolwiek mamy do wyboru tak naprawdę dwie opcje. Możemy zastosować pięćdziesiąt megapikseli bądź też dwanaście. Prawdopodobnie najlepszy rezultat będziesz miał jednak z kamerą, e, która będzie operować dwunastoma megapikselami. I następnie, aby wykonać te zdjęcie, możemy skorzystać z zooma. Także włączamy zoom i następnie w pewnym momencie przełączymy właśnie kamerę. Widać taki skok od zooma dwa zero i tak właśnie, e, ten zoom nadaje się do tego, aby wykonać zdjęcie makro. Tak samo kiedy przekroczymy roś-, e, zooma pięć zero. Jak widać, przekroczyłem pięć zero i teraz przełączyłem się na kolejną kamerę. I właśnie pięć zero do prawie dziesięć zero, czyli dziewięć dziewięć, e, powinno się jeszcze nadawać. Wydaje mi się, że jak przekroczymy dziesięć zero, to już zmienimy kamerę, aczkolwiek nie, jeszcze nie. Także możemy bawić się tym zoomem, natomiast musimy uważać, aby jednak nie przesadzić właśnie z tym zoomem. E, musimy także zachować pewien odstęp od tego obiektu, ale tak jak widać, ten zoom działa bardzo dobrze, ponieważ no, mam kawałek, powiedzmy, od tego obiektu e, i dobre oświetlenie oraz odpowiedni dystans i odpowiedni zoom na pewno pozwolą Ci zrobić zdję- dobre zdjęcie makro. Jest to jakaś tam alternatywa, która jest dostępna, e, dla użytkowników tego urządzenia. E, I to jest tak naprawdę jedyna rzecz, jaką możemy zrobić, ze względu na to, że tak jak wspomniałem, brakuje tej konkretnej funkcji, e, robienia zdjęć makro. Także to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.